Nie mam nikogo, kto mógłby się zająć córeczką, mówi Patrycja z Kamerunu.
Et pourquoi il y a que vous êtes à l'école, à la maternelle?
Gdybym mogła zostawić dziecko w żłobku, mogłabym iść do pracy. Stać byłoby mnie wtedy na lekarza.
Et les enfants de quel âge fréquentaient à l'école maternelle?
Z zawodu jestem sekretarką, mówi Garas, ale mam małe dzieci, więc nie mogę pracować. Samotne matki w stolicy Kamerunu nie mogą zarabiać, bo nie mają z kim zostawić swoich dzieci. Aby mogły iść do pracy, budujemy dom matki i dziecka, gdzie ich dzieci znajdą opiekę w ciągu dnia. Jedyne, co mi pozostało, to poletko orzeszków ziemnych. Z tego się nie da utrzymać, opowiada Kevin.
Et il n'y a pas
Jakbym mogła na parę godzin dziennie zostawić dziecko, poszłabym do pracy. Jestem nauczycielką. Aby pomóc kobietom w Kamerunie, wpłać jeszcze dziś przez www.pomocafryce.pl.